Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bartosz Szczygielski, android kropka com kropka p l. Moim gościem dzisiaj na S E T Forum jest pani Agata Grzesiakowska z Total Money kropka p l.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry jeszcze raz. Idealna okazja o tym, żeby porozmawiać trochę o tym, jak wygląda przyszłość bankowości oraz porównywarek w związku z tym, co się dzieje ogólnie generalnie na rynku. Trudno nie zauważyć, że Polska wskazywana jest jako jeden z liderów innowacji finansowych w Europie, a i bankowość mobilna w Polsce rozwija się też również wyjątkowo szybko. Jak uważa Pani, jakie nowe funkcjonalności lub rozwiązania mobilne w najbliższych latach mogą decydować o przewadze konkurencyjnej instytucji finansowych?
Dobrze, że wyszedł pan od tematu tego, jak, jak Polska rzeczywiście jest liderem i się, i się fantastycznie rozwija, bo nawet pierwszy raz zostaliśmy ujęci w bardzo dużym raporcie C R I F Banking on Banks dwa tysiące dwadzieścia pięć jako właśnie lider a, tych nowoczesnych e, technologii w bankowości. E, jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, przede wszystkim te e, mobilne aplikacje bankowe muszą pamiętać o tym, że dzisiaj one nie są już tylko portfelem w kieszeni, one mają dużo szerszą funkcję, e, łącznie z tym, że są takimi naszymi podręcznymi doradcami finansowymi.
Mhm.
Więc jeśli w kwestiach bezpieczeństwa, jeżeli mówimy o kwestiach bezpieczeństwa, to tutaj a, to jest to, to, czego ja jestem orędownikiem. Poza sztuczną inteligencją musimy stawiać na człowieka. Musimy stawiać na to, że zawsze gdzieś w tej aplikacji mobilnej, po drugiej stronie tego telefonu będzie człowiek kompetentny, będzie człowiek, który będzie potrafił rozwiązać nasz problem i odpowiedzieć na nasze pytania tak, jak my tego oczekujemy.
Czy uważa Pani, że dalej mimo wszystko, mimo tego postępu gdzieś tam technologicznego, że te modele językowe mają dostęp naprawdę do wiedzy z całego świata, dalej nam jako klientom, zwykłym ludziom ważniejsze czasami to, żeby po prostu porozmawiać z prawdziwym człowiekiem, który ma doświadczenie, które zdobył sam, powiedzmy.
Dokładnie tak i to rzeczywiście odnosi się przede wszystkim do mojej branży, czyli do finansów. Tam, gdzie są finanse, tam, gdzie my rozmawiamy o pieniądzach i te pieniądze inwestujemy, wydajemy, tam są emocje, jest stres. E, modele A I jeszcze nie są na tyle wyczulone na nasze emocje, żeby zgodnie z nimi odpowiadać. I tu właśnie pojawia się ten, ten doradca lub ekspert.
Z biegiem ostatnich lat, tak mi się wydaje, że to nie raczej dekad, a lat, coraz więcej procesów finansowych, od samego otwarcia konta, po zaciąganie kredytów i tego typu inne wszystkie rzeczy, odbywała się już w pełni online. Nie musimy wybierać się do banku, możemy zostać, zrobić to z poziomu telefonu właśnie na przykład. A jakie są najważniejsze wyzwania takie technologiczne i regulacyjne w takiej dalszej cyfryzacji usług finansowych? Czy nie obawiamy się też trochę tego, że to uproszczenie procesów Będzie szło trochę w parze z tym, że upraszczamy też bezpieczeństwo?
Uproszczenie nie musi iść w parze z niebezpieczeństwem. Myślę, że dzisiaj dysponujemy już takimi narzędziami, że prosty proces ma mimo wszystko pod spodem bardzo zaawansowane narzędzia. On jest prosty dla nas, dla użytkowników. Natomiast to, co się dzieje, mamy szereg regulacji unijnych, które, które dotyczą tych procesów i to tak naprawdę one go zabezpieczają, tak? W związku z tym myślę, że y, oczywiście tak samo szybko jak rozwijają się te dobre procesy, tak samo szybko ta druga strona też się rozwija i my musimy być zawsze kroczek do przodu, musimy być czujni i uważni.
Mhm.
Ale to już też zależy od nas, użytkowników. Sam bank nie jest w stanie, czy jakaś instytucja finansowa tego zaopiekować. Musimy pamiętać o tym, że proces będzie dbał o nasze bezpieczeństwo, ale znowu na końcu tego procesu jest najsłabsze ogniwo akurat w tym przypadku, czyli my, człowiek.
Niestety. A czy w takim razie, jak ten, dostaliśmy ten szerszy dostęp do, do wszelkich narzędzi, to czy porównywarki takie ofertowe, e, finansowe generalnie, jakie one odcisnęły piętno tak jak, e, na rynku i na ludziach? Czy to jest według Pani raczej element edukacyjny, który pozwala zdobyć szeroką wiedzę w jednym miejscu, a może już stało się po prostu elementem stricte sprzedażowym?
To jest połączenie tych dwóch elementów nadal. Ta rola edukacyjna porównywarek jest bardzo duża. My bardzo kładziemy nacisk na to, żeby nasi klienci, nawet jeżeli nie, nie dojdą do końca procesu u nas, nie, nie kupią tego produktu u nas, to żeby u nas dowiedzieli się, na co zwrócić uwagę przy wyborze.
Mhm.
Oczywiście porównywarka jest narzędziem, które ma uprościć, ułatwić klientowi podejście do tematu kredytu, lokaty, tak, wszystkiego, co jest związane akurat w naszym przypadku Total Money z finansami. I rzeczywiście ta funkcja edukacyjna jest bardzo duża. My bardzo duży nacisk na to kładziemy. Chcemy, żeby Polacy byli po prostu świadomymi klientami, szczególnie jeśli chodzi o finanse.
Dalej zapewne część klientów woli pójść gdzieś fizycznie do banku, e, porozmawiać z człowiekiem, tak jak zresztą sami Pani powiedziała. To jak w takim razie budować zaufanie do tego nowego rodzaju instytucji finansowych, które są stricte online już w zasadzie? Jest na to jakiś jeden przepis?
Jest. Jest. Nazywa się transparentność.
Transparentność.
To jest, to jest oczywiście bardzo szerokie słowo, ale my musimy od początku do końca pokazać naszemu użytkownikowi, co my robimy, czym się zajmujemy, czego chcemy od niego i co możemy mu dać. I myślę, że na podstawie tej transparentności i zaufania budujemy swoją pozycję.